Sponsorem dzisiejszego odcinka jest MacStore.pl, autoryzowany sprzedawca produktów Apple oraz kapiak.pl. Kupujesz czy licytujesz? Cześć, z tej strony Michał. Co prawda zima powoli się kończy, właściwie już się skończyła, ale nie oznacza to, że musimy spakować narty oraz deski i zapomnieć o śniegu. iStunt 2 na pewno nam na to nie pozwoli. Może się niektórym zdawać, że jest to kolejny symulator jazdy na snowboardzie, jednak gra wydana przez Miniclip jest czymś innym. Początkowe poziomy są oczywiście proste i spokojne. Dopiero kolejne nabierają tempa i zmuszają nas do takich rzeczy, o których nam się nawet nie śniło. Liczne backflipy, graby, skoki i tym podobne pomogą nam nie tylko w nabiciu sporej ilości punktów, ale również w pokonaniu przeszkód. Pomimo tego, że plansze są krótkie, to i tak nad niektórymi przyjdzie nam spędzić kilkanaście minut, wciąż powtarzając te same checkpointy. Oprócz samego przetrwania i ukończenia danego poziomu należy zbierać gwiazdki, które wpłyną na końcowy wynik. iStunt 2 to kolejna prosta produkcja z przyjemną grafiką i fajnym podkładem muzycznym. Mimo powtarzających się trików są one cały czas efektywne dzięki zmieniającym się przeszkodom, a brak grawitacji urozmaica rozrywkę. Ostatecznie gra dostaje od nas 5 na 5 gwiazdek. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Sponsorem dzisiejszego odcinka był iShopWAW.pl, serwis iPodów.